Obiad babki nam nie smakował, więc postanowiliśmy uciec. Jesteśmy oczywiście w naszym pięknym pokoiku. Jak zazwyczaj Granny z Granny. Spró- spróbujemy uciec babci. Ale tym razem nie bez powodu. Ugotowała nam słaby obiad. O Jezu. Idzie zmora. Już nafarszerowana jest. Ciekawe. Aha, na trybie easy ona jest głupia. Ona jest skończona. Tędy wyjdzie. Oh no, oh no, oh no. Niedobrze. Babka jest za nami. To jest tylko i wyłącznie arbuz. Y, tutaj jest y, kagły. A babka zgubiła nas. Ciekawe, co tutaj jest. To jest książka jedynie. Ale ona jest w ogóle nieprzydatna. Spark plug y, nie przyda się chyba. Czy ona jest w kuchni? Ja pierd... <laughs> No to nieźle. Yy, lekko się przestraszyłem. Bo to nie miało być tak wyglądać, że ja wchodzę i ona automatycznie wali mi lepę z swojego baseballowego kija. Dobra. Słabo w ciul. Wybieramy tego melona. I zabieramy się na dwór. Czyli mam nadzieję, że będzie coś przydatnego. Master Key, no. Średnio bym powiedział. A już stąd wyszła. Kurde. Słabo. Bardzo słabo. Mam nadzieję, że zdążę w ogóle. Special key się nie przyda, bo nie mam mięska. Więc... Hammer. Yy, hammer się w sumie Yy, nie przyda, bo nie mamy cutting pliersów. Więc tak średnio się nam przyda. Tutaj jest remote control. Yy, muszę sobie zapamiętać. I biorę. Dobra, lecimy tu. Tutaj są cutting pliersy. To zróbmy w sumie tak, że ja... Ale nienawidzę tego. I ono tu jest niezgodne. Idzie. Ja pierdzielę mać. Strasznie ekscytujące. Dla mnie, jak babka za mną idzie. Tuż za mną jest to słabo, bo się stresuję, nie wiem czemu. Tam są cutting pliersy, a babka... Nie wiadomo w sumie. O, ja pierdzielę, ale kopa zasadziłem przypadkowo w coś. <laughs> Jeszcze jakieś obrazy ze ściany spadły. On tu idzie? Babka, halo, ruszaj się tu. Przecież tu spadł milion rzeczy. O, idzie. Śmiercionośny kij baseballowy już widać z daleka. Y, tam jest remote control na dole, chyba. Y, w sumie, ty, tu jest ten remote control. Musimy zrobić tak, żeby babka tutaj nie wyszła. Będzie słabo. Będzie słabo. Ja pierdzielę. <laughs> Tą bekę. Na easy jest słabo gra, bo ona jest wolna. Ale też z drugiej strony nie ogarniam trybu normal. Jeszcze nie jestem gotów. Nie ogarniam wielu rzeczy. No, ona jest dziwna. <laughs> No idź, idź, idź. No, ona będzie ta stara ropucha tu siedziała ciągle, no serio.
Czy... Tutaj jest a part of shotgun, więc dupa. Teraz muszę... Kurde, zepsułem, bo mogłem. Ta. Zanim ona by przyszła tu, to ja bym zdążył zrobić rzecz tam. Dobra, niech ona szybciej tam zajdzie. A my czym prędzej weźmiemy hammera i rozwalimy kamerę. Hammer. Jest, a tam. Ale jak spadnę, to będzie lipa. Już widzę. Gasoline can. Ja pierdzielę. Idzie. Kagwel! Ale nieopłacalne. <laughs> Ja mam bekę lol z tej babki nieudanej. Ciekawe, co będzie tutaj. Tutaj jest gówno, jak widać. Ja pierdzielę. Tam jest kag... No to w sumie mogę już... A nie, bo nie mam playhouse key. Nie mam. Aha, ja tego nie przeszukałem. Nie, bo to jest spark plug, ty. Idę po remote control. I czym prędzej zobaczymy, co jest w tej szopie i takiej malutkiej. A tu jest master key, dobra. Ona zaraz tu przyjdzie. Tam jest remote control, o Jezu. Lecimy. Ja pier... Oh man. Babka leci. Babka leci. Ale super, bo ona jest tutaj. I my będziemy mogli na spokojnie sobie otworzyć.
Co to jest? Pepper spray, co to? A hammer tutaj jest jeszcze potrzebny. Aha. Hammer będzie u góry. Dropniemy sobie jeszcze to. No spokojnie. Uda nam się uciec. Wszystko przecież mamy na tym easy. Na górę. Szybciej. Po hammer. Nie! Nie! Dzień trzeci. Oh no. Y, strasznie zepsułem. Ale jestem gównem. Ja nie ucieknę. Ja nie ucieknę. Ja nie mam jak. Ty, ja nie ucieknę. Kurde, no musi się na tym odcinku udać, ty. Ta babka mnie już wkurza. Już idzie. Już idzie. Oh no. Jaki to hałas zrobił. No to na bank przyjdzie. O, wbijaj tu, baba. Stara, chodź tu. O, pięknie. I on tu się przybliży, no właśnie. Wbijamy. A ja też. Aha. Ty, ja mam cutting pliers. Już to wszystko. Cutting pliers są nam potrzebne. Coś tu leży. A remote control to jest. Aha, no tam się nie, nie szczaiło, o co chodzi. Mi są potrzebne cutting pliers.
Cutting pliers, halo, gdzie wy jesteście? Tutaj. Ona tu przyjdzie. Na dół. Bo wtedy te przetnę cutting pliersy. To żadnego hałasu nie zrobiło. Babka. Dawaj tu. Mam jeszcze jeden dzień. Ten jeszcze jeden. Musi się nam udać uciec. No musi. No leci. Nice. Uciekniemy! Pierwszy raz. Cyk. I master key powinien być. Yy. On przyjdzie, bo prąd jej odłączyłem sobie. Czy ja potrzebuję jeszcze jakiś padlock key? Czasami. Aha, ja potrzebuję padlock key jeszcze. Przecież. Przecież ja potrzebuję padlock key. Co? No ja nie mam playhouse key. Gdzie jest to? Gdzie są te rzeczy? Gdzie są te rzeczy? Z playhouse key. Aha. No przykro mi, nie dam rady. To było na tyle. Niestety nie udało mi się uciec. Więc.
Daylight. The monsters have overtaken the city.